Hello, hello, witam, witam. Kolejny dzień, kolejny odcinek z Rafta. Zapraszam do oglądania. No i jak widzicie, mam tutaj garnek i tak sobie rozkminiałem, że może te składniki muszę wrzucić tutaj, tak? Ale nie, wygląda na to, że nie. Mogę tylko tutaj umieścić, także lipa. Jest jeszcze jedna opcja. E, gdzie ten przepis? Przepis dałem. Kurna. No nie no, poważnie? A, na górze jest, no tak. <laughs> Mamy to. I tak oglądałem sobie wczorajsze nagranie i zauważyłem, że mogę tutaj cyk, zrobić coś takiego. Może teraz się uda? No. Hmm. Dlaczego to nie działa? Jak to ma działać? No nic, odkryłem tylko to, że mogę powiesić sobie tu karteczkę, <laughs> a dalej nie działa. Może kiedyś rozkminię. <laughs> Przy okazji. Dobra. Wracamy na wyspę. Mamy środek dnia. Tak po słońcu patrzę, to godzina dwunasta, więc może dwunasta trzydzieści. Więc płyniemy. Mam ochotę zmierzyć się z niedźwiedziem po raz drugi. No bo tak jak wcześniej mówiłem, oglądałem sobie nagranie moje i stwierdziłem, no kurde, on dużo nie bije, nie? Bije jakąś jedną szóstą H P, więc może uda się go zabić jakoś. Nie wiem, dwe, dwa strzały z łuku na daleko i jak podbiegnie, to włócznią go bić. Mogę spróbować to zrobić jak najbardziej. Hop, hop. No i te dzwonienie też mnie ciekawi, co to jest. Czy to jest oznaka, żebym uważał przed niedźwiedziem? Tam sobie jest niedźwiadek.
Dobra, spróbowałbym, nie? Zobaczymy. Jak będę miał mało H P, to będę uciekał po prostu. E, czy mam coś do stracenia? No mam niby, nie? Szkoda by było la-, lor-, ten, lornetkę, latarkę na głowę stracić. Dobra. Kurde. Co jest? Nie dolatuje. Dostał. Skupiony jestem. O, udało się. A, widzicie. Nie taki potwór straszny, jak go malują, nie? Takie powiedzenie jest. Dawaj tą strzałę. Dobra. Achievement wpadł oczywiście. Mamy skórę plus mięsiwo. Skóra na pewno do czegoś się przyda. Dobra, idźmy zbadać ten dzwonek. Tak mnie strasznie to ciekawi. Co to tu dzwoni? Co robi Drindry? Jezu! Ach! Giń! O Jezu! Udało się jakoś. Nadal nie wiem, co to dzwoni. Drugi niedźwiedź tutaj się pojawił. Ale się przestraszyłem. Jesus. Gdzie on jest? Chodź tu. E? No nie, na dół spadł. Dobra, zbieramy go. Głowa niedźwiedzia. Zjem łódko, żeby mi się H P regenerowało. Punkty życia. No i gdzie to dzwoni? Mam nadzieję, że nie ma kolejnego niedźwiedzia. A co tam jest? Henry Staff, keep out.
What? Nie wiem, dobra. Gdzie to dzwoni? No tak mnie to... No. Tutaj gdzieś. O! O cholera! E, tuk. Chain, sorry. H. Chyba Henry, nie? E, kolejny achievement. Pling. Can bears use e, bicycle, bicycle. W sensie, czy niedźwiedzie mogą użyć e, rowerów? <laughs> Achievement. Wybaczcie mój łamany angielski, ale nie, nie ten. Nie jestem zbyt dobry w angielski. A coś tam liznęłem z gier tylko. <laughs> Dobra, wspinamy się wyżej. Mam nadzieję, że nie będzie więcej niedźwiedzi. Chociaż nie podobają mi się te palisady. Coś tu musi być. Trująca... O, w mordę. No pięknie. To sobie wymyślili twórcy. Yy, zobaczmy stąd, jak to wygląda. Aha, czyli taką hopsaninę zrobili, tak? Żeby można było przejść tędy tam. To jest kurna trudne. Ciekawe, czy to bije dużo to. Kurna. Dobra, spróbuję, nie? Trochę się boję. Dobra. Och, udało się. Musiałem się śpieszyć i skupić, bo widzicie, to tonie za mną. Ale jesteśmy tutaj. Wezmę w dłoń lepiej to. No i co? Wchodzimy na górę. Tylko się rozejrzę jeszcze, tak? Pogoda się zepsuła, cholera. Dobra, wchodzimy. Co tu się znajduje? Plastik.
No to jest nasze pierwsze miejsce, które odwiedzamy. Mamy notatkę.
Three months ago, my sister Astrid and I were put in charge of the ranger station on Balboa. We handled the bear population and kept the relay towers operational. The next shift was meant to start weeks back, but the replacements never showed up. Henry suggested that I start writing things down after Astrid disappeared, so that I'm not feeling so lonely anymore.
Okej. Oczywiście, że nie działa. A działa! Aktywne stacje przekaźnikowe jeden na trzy. Mieliśmy takie same gówienko na jachcie. Czyli jak uaktywnimy trzy, to coś nam się pokaże. No to kolejna zagadka do rozwiązania. Weźmy sobie latarkę, bo tu gówno widać. Ehm. No dobra. No to w sumie tyle. Czy jest tu coś więcej? Aha, to jest stacja numer dwa. Okej. Wygląda, jakby można było tam wyżej wejść, ale chyba się nie da. Dobra, coś tutaj jest cennego? Cokolwiek? Nie. No to co? Schodzimy na dół. Rozejrzymy się oczywiście wszędzie, gdzie się tylko da. Ehm. Dobra. Tutaj coś mamy. To jest stacja dwa, tutaj jest Ranger Station. Mm, nie wiem, posterunek jakiś? Wymagania, jedna żarówka. A skąd ja mam żarówkę wziąć? Dobra. Y, re, re, rafiner biopaliwa. <gasps> Biopaliwo! O kurna. Kurde. Mamy kratę. Tylko burak tam był? No to tak niezbyt dużo <laughs> towaru. Ale mamy kolejną notatkę. Zaraz sobie ją przeczytamy. Coś mi tu wyskoczyło przez chwilę, ale... Yy, jedna piła Brunos wymagania. Czyli coś będzie można stworzyć. Może piła, nie wiem.
Eh, nic nie widać. No i co? I tutaj żarówkę można dać. Oczywiście my nie wiemy, jak zrobić żarówkę. Jeszcze. Dobra, coś dookoła budynku? Informacje jakieś. Jedzonko. To nam potrzebne na pewno. E, tu coś mamy jeszcze, czy to jest to, co odwiedziliśmy? To jest to, co odwiedziliśmy już, no. Em, dupa, w, w nocy nic za bardzo nie widać, nie? A przespać się nie bardzo jest gdzie. A w sumie zobaczmy, czy na tym materacie, materacu da się przespać. Fajnie by było, gdyby twórcy tak zrobili. Można? Nie. Ojej. Dobra. Mm. Gdzie są te jagody, ja się pytam. Nie widzę ich, nie mam. Dziwne. No gdzie są te jagody? Come on. I czemu mi się to wytwarzanie otwarz-, o, y, z ekwipunkiem otwiera? Dziwne. No nie ma tych jagód. Dobra, czyli stację numer dwa zwiedz-, zwiedziliśmy. Została nam jedynka i, i trójka. Tak zerkam wszędzie, gdzie się da, wiecie. Może znajdę coś, coś cennego. Mhm. Hop, hop, hop. Kurde, jaka długa jest ta noc. Czy jestem w stanie tędy wskoczyć na to? Trochę się boję, że to będzie dla mnie śmierć. <laughs> Ale tutaj też nie zajdę za bardzo, cholera. Hmm, jak tu wywrócić? Dobra, spróbuję. Dobra, łatwo. Nie takie rzeczy się robiło. <laughs> Nie chciałbym wracać tą samą ścieżką, dlatego że mogę się natknąć na niedźwiedzie.
No ale musimy i tak. Dobrze, że tą latarkę mam na sobie, nie? No jeszcze połowa została tej latarki. A, miałem w dziennik zajrzeć. Co nam tu napisali? Harmonogram. E, szósty... Szósty... Okej. I tu jest strzałka na tą. Czyli to jest najważniejsza informacja dla nas, tak? Nic mi to nie mówi. Trzy miesiące temu moja siostra Astrid i ja objęliśmy komendę nad posterunkiem strażników na Balboi. Zajmowaliśmy się populacją niedźwiedzi i dbaliśmy... A to już słychaliśmy. Kurde. Ech, tchu zabrakło. Słuchaliśmy tego już. No kuźwa, no i są niedźwiedzie. Tam jest, ja bym mógł pójść tędy. Dobra. Musimy wrócić na tratwę, bo krucho z jedzeniem. No i możemy zbadać skórę. Także cięcie. Dobra, jesteśmy na tratwie. Ja tutaj usmażyłem już mięsko. I zbadamy sobie skórę. A, rafiner biopaliwa, to już możemy się nauczyć. Pozwala wymieszać surowe jedzenie i miód w celu uzyskania biopaliwa. Miód? What? Sio. Dobra, wrzućmy skórę. No, coś tam się pojawia. Plecak! O! Potrzebna jest wełna. O kurna, no wełny nie mamy niestety. A tutaj sztabka tytanu? Zaawansowana sieć? O kurcze. Wybuchowy proszek. No są ciekawe rzeczy tutaj. Skórzany hełm ochrania twą piękną twarz. <gasps> Może jakiś defense daje. Zbroję można zrobić, o kurna. Ale nie mam wełny żadnej. Kurna z tym rekinem. Dobra, to co? Robię cięcie i widzimy się w drodze do kolejnej stacji.
Ups, wybaczcie, yy, nie włączyłem mikrofonu. Cały czas gadałem i nic nie było słychać. <laughs> um, lipka, lipka. O, zaliczyliśmy walkę z niedźwiedziem, znaleźliśmy Stasza, który mówi sz, niedźwiedzia szafka. I w niej była piła, także idziemy dalej do Relay Station. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Mm. Zjem sobie to. Tak swoją drogą to nie wiem, czy widzicie mój zapas wody. Muszę się troszkę pośpieszyć. Tą kózkę przydało się złapać jakoś, nie? I inne zwierzęta. Co to, kamienie czy miny? Kamień. Dobra, mamy kamienie. Właśnie, to jest ten most, który widziałem z daleka. I z tamtej strony jest dźwignia. Co to ma znaczyć? Pewnie potrzebuję czegoś, żeby to... Sami wiecie, nie? Kurde, no i ciemno się robi, najgorzej.
No pójdźmy jeszcze w tą stronę, ale nie wiem, czy ja nie umrę z odwodnienia. Szkoda, że tu nie ma żadnych arbuzów czy coś. Czy to są pszczoły? Tak. Cholera jasna. Nie wiem, czy mnie nie zaatakują przypadkiem. To będę musiał je złapać, nie? Żeby robić miód. Kurde no. Będę musiał zrobić butelkę i zapasy wody ze sobą nosić, bo... Dobra. Jagody, ale ich jeść nie można. Nic nie widzę kompletnie. Rozmazane te napisy. Twórcy chyba źle to zrobili. Dobra, ja muszę wracać, bo no padnę zaraz z odwodnienia. Także no, widzimy się na tratwie. Dobra, jestem na tratwie. Mm, żeby zrobić butelkę, to ja potrzebuję maść z pnącza, co nie? E, e, e. Tutaj. Dobra, mamy butelkę, możemy odłożyć kubek. Mm, tutaj. Aha. Aha, to jest max. Dobra, no to poczekam sobie, aż woda się przerobi. E, prześpię się, albo zakończę ten odcinek i w następnym pozwiedzamy sobie kolejne te stacje. To przez ten most na razie się nie przedostanę. No. Prawdopodobnie będzie trzeba coś y, zrobić, co mi pomoże go opuścić. Także miłego wieczoru. Cześć.